Jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa w skromnych murach Świdwińskiego Zamku. Przede wszystkim witam pana senatora Janusza Gromka. Witam również pana posła Marka Hoka. Witam pana starostę Mirosława Majkę oraz pana burmistrza Piotra Felińskiego. Spotykamy się z okazji wernisażu wystawy Senat wczoraj i dziś, wystawy z okazji 100. rocznicy pierwszego posiedzenia Senatu RP.
Proszę Państwa, to jest chyba szósta w naszym jakby okręgu Starego Województwa Koszalińskiego wystawa, wernisaż robiona. Ona już miała co prawda jechać do Warszawy, ale wstrzymałem to i powiedziałem, no nie, nie może być tak, żeby w Świdwinie tego nie było, bo to jest dość ciekawa sprawa, pokazanie w takim małym zakresie tego, co się działo przez te lata. Po rozmowie z waszym burmistrzem Piotrem stwierdziliśmy, że to będzie ten dzisiejszy dzień. Bardzo serdeczne pozdrowienia macie Państwo i cały Świdwin, i cały okręg od pana marszałka Tomasza Grodzkiego, profesora naszego ze Szczecina, który jest właśnie czwarty rok marszałkiem. To jest tylko, tak jak powiedziałem, kilka takich historii pokazanych naszego Senatu, ale pozwolę sobie kilka słów też odczytać. 100 lat temu w II Rzeczpospolitej odrodzonej po 123 latach niewoli, polski parlament odrodził się w swojej pełnej postaci, czyli złożony z dwóch izb. Po odzyskaniu niepodległości państwo polskie początkowo miało jednoizbowy parlament, dopiero konstytucja marcowa z 1921 roku przywróciła przedrozbiorową tradycję, zgodnie z którą władza ustawodawcza ma się składać z Sejmu i Senatu, bo jak wiemy, niektórzy nie chcieli, żeby to była dwuizbowa, żeby był Senat. To jest po pierwsze, a po drugie, w pewnych latach Senatu nie było. Wybrany 12 listopada 1922 roku Senat drugiej RP pierwszej kadencji zebrał się na inauguracyjnym posiedzeniu 28 listopada 1922 roku o godzinie 16:05. Zobaczcie.
Otworzył je naczelnik państwa Józef Piłsudski, który zwrócił się do senatorów, mówiąc: Wielką jest tradycja Senatu w Polsce. Czyni ona z panów nie główny motor pracy państwowej, ale zgodnie z duchem konstytucji współczesnych krajów demokratycznych nakazuje wam być rzecznikami rozsądku, rozwagi i miary przy spełnianiu zadań poruczonych naczelnym organom władzy państwowej. Pozwólcie więc, panowie, wyrazić życzenie, abyście jako instytucja państwowa reprezentująca umiar stawali w ciężkim zadaniu współpracy zawsze po stronie tych, którzy czy to z urzędu, czy ze skłonności łagodzą tarcia, zmniejszają konflikty i doprowadzają do koniecznej równowagi zamierzeń, celów i środków. Przewodnictwo obrad objął marszałek senior Bolesław Limanowski, nestor polskich socjalistów i ceniony działacz niepodległościowy. Nawiązując do tradycji walk o niepodległość, zwrócił uwagę, że demokratyczne hasła wolności, równości i braterstwa, które głosili ich uczestnicy, powinny być obecne także w czasie pokojowej pracy dla ojczyzny. Mówił też między innymi: <clears throat> pracujmy zgodnie Senat z Sejmem, pracujmy jak bracia starsi z młodszymi. Niechaj Sejm, w którym się odbywa główna praca, nie przeciwnika ujrzy w Senacie, lecz szczerego i życzliwego pomocnika. Słowa te nie straciły na swojej aktualności, a jak jest, to niekiedy widzimy. Najważniejszym wówczas zadaniem była odbudowa państwa ze zniszczeń wojennych, scalenie kraju po rozbiorach, stworzenie instytucji i jednolitego systemu prawa. Senat, mający przecież w Polsce wielowiekową tradycję, został przywrócony w nowoczesnej i demokratycznej formie, podobnie jak w parlamentach zachodnioeuropejskich. Miał do odegrania szczególną rolę, nie tylko nawiązywać do tradycji przedrozbiorowej Izby Wyższej, ale również łagodzić życie polityczne. To tak z tego przeczytania uważam wystawę w dniu dzisiejszym za otwartą. Przyjemnego oglądania. Dziękuję bardzo.